W dniu 8 kwietnia bieżącego roku w Muzeum Wojska Polskiego odbyła się uroczystość otwarcia wystawy czasowej w związku z przypadającą 6. rocznicą katastrofy smoleńskiej. Wystawę zatytułowano BOR – Bóg, Honor, Ojczyzna. W uroczystości wzięły udział rodziny tragicznie zmarłych funkcjonariuszy BOR.
Bardzo proszę o wprowadzenie sztandaru Biura Ochrony Rządu. Witam bardzo serdecznie na uroczystym otwarciu wystawy poświęconej tragicznie zmarłym funkcjonariuszom Biura Ochrony Rządu. Wystawy zatytułowanej BOR – Bóg, Honor, Ojczyzna.
Ta wystawa poświęcona formacji, która ochrania najwyższych przedstawicieli naszego państwa, ma, jak już słyszeliśmy, bardzo bujną historię i sięgającą wielu, wielu lat wstecz. I tak my postanowiliśmy, ukazując historię BOR-u na tej naszej skromnej wystawie, pokazać również tragiczny dzień 10 kwietnia 2010 roku, kiedy to w katastrofie podsmoleńskiej zginęli funkcjonariusze Biura Ochrony Rządu. Ja akurat osobiście znałem jednego z nich, Artura Francuza, który był takim przybocznym i ochraniał pana prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego. Wiele razy rozmawialiśmy, wiele razy byliśmy na różnych imprezach, gdzie przebywał pan prezydent Kaczorowski. Akurat jak tego dnia byłem poza Warszawą, dowiedziałem się, tak na początku nie mogłem skojarzyć, bo na początku tylko zdjęcia były pokazywane, a później do mnie dotarło, że to akurat zginął w tej katastrofie Artur. Miałem tam więcej osób znajomych, którzy w tej katastrofie zginęli. Był to smutny dzień. My chcieliśmy też przypomnieć ludziom, że służba w BOR-ze nie jest to tylko służbą, która daje jakieś, można powiedzieć, prestiż, ale jest to służba niebezpieczna, bo mamy też mundur zmarłego w wyniku ran w Iraku funkcjonariusza Biura Ochrony Rządu. I nie jest to służba, która jest służbą lekką. Wymaga wielkiego skupienia, wielkiej odwagi, ale też wielkiego poświęcenia. I najgorzej, że ta służba też wymaga wielkiego poświęcenia rodzin, bo wiadomo, że funkcjonariusze niejednokrotnie muszą W czasie dni świątecznych uczestniczyć w różnego rodzaju imprezach państwowych, a nie przebywać z własnymi rodzinami. Chciałbym jeszcze raz, żebyśmy pomyśleli w zadumie i pomyśleli, że ta służba jest służbą ciężką, odpowiedzialną. Nie jest to tylko służba, tak jak pokazuje telewizja, że się gdzieś tam jedzie i się biegnie koło samochodu. Wymaga w ogóle specjalnych predyspozycji. Tak też istniała taka formacja w czasie II wojny światowej przy ministrze spraw wewnętrznych, kompania grenadierów, która szkoliła się i miała być przyszłą formacją ochrony najwyższych władz państwowych po zakończeniu II wojny światowej. Tak się nie stało. Ta kompania, ci żołnierze nigdy nie wrócili do kraju, pozostali na emigracji, ale trzeba pamiętać, że BOR kultywuje tradycję różnych formacji ochrony najwyższych dostojników państwowych z lat I Rzeczpospolitej, II Rzeczpospolitej i obecnie.
Spotykamy się dziś w tak ważnym dniu, w tak ważnym gronie, w miejscu, gdzie zostały przedstawione rzeczy należące do funkcjonariuszy BOR, naszych przyjaciół, którzy zginęli w katastrofie prezydenckiego samolotu w Smoleńsku. 10 kwietnia 2010 roku był tragicznym dniem w ponad 90-letniej historii Biura Ochrony Rządu. Tego dnia utraciliśmy nie tylko funkcjonariuszy, którzy pełnili służbę wobec najważniejszych osób w państwie, ale straciliśmy przede wszystkim naszych przyjaciół i kolegów. Agnieszkę Podgródkę-Węcławek, Jarka Florczaka, Darka Michałowskiego, Pawła Janeczka, Piotrka Noska, Pawła Krajewskiego, Jacka Surówkę, Marka Uleryka i Artura Francuza. Trudno uwierzyć, że minęło już 6 lat od tego znamiennego dnia, bo luka po nich została do dziś. Każdą oficjalną uroczystość i spotkanie ważne dla Biura Ochrony Rządu rozpoczynamy od zapalenia znicza przed obeliskiem upamiętniającym ich życie. Nie tylko ten obelisk przypomina nam o nich. Oni żyją w naszych wspomnieniach, w tych wszystkich historiach, które było nam z nimi przeżyć. Wspominając ich, chcę tu Państwa, a szczególnie ich rodziny, zapewnić, myślimy o nich zawsze ciepło. Bardzo dziękuję rodzinom, że ten wyjątkowy dzień zechcieli Państwo spędzić z nami. Zapewniam Państwa po raz kolejny, iż jako formacja jesteśmy zawsze do Państwa dyspozycji. Zawsze mogą Państwo na nas liczyć. Dziękuję Panu dyrektorowi, profesorowi Zbigniewowi Wawer, za możliwość zorganizowania wystawy w tak ważnym miejscu i czasie. Jest dla nas sprawą priorytetową, aby pamięć o funkcjonariuszach BOR była należycie pielęgnowana.
Zgromadzone eksponaty to przede wszystkim rzeczy osobiste naszych kolegów oraz wyposażenie oficerów ochrony osobistej. Rzeczy, które mieli przy sobie w tym katastrofalnym dniu. Pokazują one dokładnie ogrom i ból tej tragedii. I nawet po tych 6 latach nie pozwalają przejść obok nich obojętnie.
Otwarcia w towarzystwie biskupa polowego Wojska Polskiego generała brygady Józefa Guzdka dokonali szef Biura Ochrony Rządu pułkownik Andrzej Pawlikowski oraz dyrektor Muzeum Wojska Polskiego profesor Zbigniew Wawer. Kuratorzy Elżbieta Radecka i Andrzej Cichal oprowadzili gości po wystawie.
W tym miejscu zgromadziliśmy pamiątki sięgające okresu II Rzeczpospolitej, z których współczesne Biuro Ochrony Rządu czerpie swoje tradycje. Był to m.in. szwadron przyboczny naczelnika państwa, później przemianowany na szwadron przyboczny prezydenta RP.
Historia Wiktora Krasińskiego, Narcyza Wiktora Krasińskiego. Urodził się w 1898 roku w Warszawie, zmarł tragicznie w 1933 roku w obozie koncentracyjnym.
Ukazano na niej rys historyczny Biura Ochrony Rządu oraz zaprezentowano pamiątki po poległych w katastrofie pod Smoleńskiem funkcjonariuszach. Nie była to pierwsza tego typu ekspozycja w Muzeum Wojska Polskiego. Kilka lat temu zaprezentowano ekspozycję utworzoną w duchu identycznej idei. Tegoroczna wystawa powstała we współpracy z Biurem Ochrony Rządu. Była dostępna dla zwiedzających tylko w terminie 8 do 10 kwietnia.